Siema, witam wszystkich forumowiczów. Dzisiaj nagram filmik, y, jak chodzi mój Ibisz. Właśnie ten. Może najpierw zacznę od pozdrowień. Pozdrawiam mojego ulubionego forumowicza Damianus, jego kolegę Klemsa, y, no i Peugeota, Patryka dziewięć jeden cztery dwa, Felcik, y, Hero dziewięć pięć, Włoch pięćdziesiąt C C, Seba jedenaście, Kamilosi dziewięć sześć, Vitus dziewięć siedem, L J dwa dziewięć dwa, Szymon Adams, Raxo dwadzieścia trzy, Rek, Lukasio, mój imiennik, Piagius, Szewu jedenaście, Rafał sto dwadzieścia, Tomek W B trzy i Arek. Teraz wam pokażę, jak chodzi mój Ibisz po tych wszystkich przeróbkach, o których wam mówiłem.